Wtem los, nasz boss, wymierzy mocny cios i znowu człowiek jest na dnie. I zamiast nosić jak pan.
Dzisiaj rozpoczęliśmy właściwie obchodzenie 32. rocznicy powołania Straży Granicznej, a dokładnie Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. 16 maja ustawowo obchodzone jest Święto Straży Granicznej, natomiast my tu na Podlasiu te uroczystości właśnie rozpoczęliśmy dzisiaj. Początek dnia to nabożeństwa, modlitwa w intencji funkcjonariuszy i pracowników Straży Granicznej. O 17 licytacja, na której jesteśmy, gdzie licytowane są przedmioty na rzecz chorych dzieci niepełnosprawnych, funkcjonariuszy Straży Granicznej z całej Polski, a o 19 dla naszych gości, dla naszych rodzin, dla podopiecznych Stowarzyszenia Łączy Nas Granica zagra zespół Golec Orkiestra.
Z orkiestry. I kiedyś mój dziadek porady cenniejszy niż Paweł, bym kochał kobietę z rozsądkiem, żołądkiem.
Cieszymy się w ogóle bardzo, że zespół przyjął zaproszenie, że jest tutaj z nami, że miał spotkanie również z dziećmi, na rzecz których organizowany jest ten koncert. I zadowoleni jesteśmy z każdej niespodzianki, z każdego miłego gestu, który przygotowali dla nas tutaj dzisiaj.
Bardzo się cieszę, że podczas dzisiejszego wieczoru mogliśmy czynnie wziąć udział w koncercie charytatywnym pod nazwą Pomagajmy Razem, edycja czwarta. W imieniu starosty sokólskiego, pana Piotra Rećka oraz całego zarządu powiatu sokólskiego chciałbym serdecznie podziękować Podlaskiemu Oddziałowi Straży Granicznej oraz Stowarzyszeniu Łączy Nas Granica za zorganizowanie tego szczytnego koncertu.
Pędzą konie po betonie w szarym mgle.
Powiat sokólski posiada wrażliwość i czuje potrzebę pomagania, dlatego dzisiejszego wieczoru wsparł finansowo tą słuszną inicjatywę. Dzisiejszego wieczoru wspieramy i zbieramy fundusze na rehabilitację oraz leczenie dzieci, funkcjonariuszy oraz pracowników Straży Granicznej. Powiat sokólski wspierał, wspiera i będzie wspierał i pomagał tym najsłabszym, tym najbardziej potrzebującym. Dlatego jesteśmy dzisiaj i pomagamy.
Kupiłem lornetkę, by poglądać Bernadetkę, ale w oknach żaluzje mo zasłonięte. Księżyc wisi na niebie, a ja wciąż nie widzę ciebie. Marzę, co by rentgenem być. W takiej chwili tak bardzo, bardzo kocham ja.
Że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię, kombinując, jak być z nią. I pomachajmy wszyscy razem, tak bardzo, bardzo kocham ją. Że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię, kombinując, jak być z nią.